Witajcie kochani. Po wczorajszym przesłuchaniu Kaczyńskiego przed Komisją do Spraw Pegasusa miałam ochotę od razu wieczorem zacząć nagrywać, ale postanowiłam jeszcze zgłębić temat i zaczekać do rana, przemyśleć to sobie. Słuchajcie, łapki w górę. Wszyscy, którzy oglądacie ten film i chcecie, żeby się poniósł, proszę o łapki w górę, bo to działa. I przypominam też, że ci z Was, którzy są moimi patronami na patronite kropka pl ukośnik Eliza Michalik, mogą później poprosić o przyjęcie do zamkniętej grupy moich patronów na Facebooku, a tam już niedługo, za tydzień lub maks za dwa, widzimy się online na żywo i te spotkania odbywają się cyklicznie. Dziękuję, że jesteście ze mną, matronki i patroni. Dziękuję wspierającym na YouTubie. Zaczynamy. Wczoraj pomyślałam sobie tak i napisałam też takiego tweeta. Posłowie Komisji do Spraw Pegasusa mieli tylko jedno zadanie, najważniejsze. I świetnie wiedzieli, że tego od nich oczekuje cała Polska. Absolutnie, perfekcyjnie się przygotować. I nigdy nie zrozumiem, jak mogli tego nie zrobić. Nigdy. Nie będę zwalać winy na Jarosława Kaczyńskiego. On ma swoje winy i swoje minusy, o których powiem, ale to przesłuchanie, to konkretne przesłuchanie, to, że ono wyglądało tak, jak wyglądało, to nie jest wina Kaczyńskiego, tylko to jest wina, a raczej odpowiedzialność komisji. Śledczy byli nieprzygotowani, zachowywali się niewłaściwie, nie znali faktów, nie zadawali właściwych pytań, ale przede wszystkim sposób, w jaki mówili do świadka, sposób, w jaki przemawiali, zadawali pytania, był nieprofesjonalny. Zeszli do poziomu Kaczyńskiego. Moja babcia zawsze mówiła, nie dyskutuj z idiotą, bo pokona cię doświadczeniem, najpierw sprowadzi do swojego poziomu, a potem pokona doświadczeniem. Dyskusje z Jarosławem Kaczyńskim na poziomie Jarosława Kaczyńskiego były niewłaściwe. Poseł Zembaczyński, choć widziałam, że zebrał potem od części osób gratulacje w internecie, panie pośle, jakim pan był świetny. No nie, nie był świetny. Był krzykliwy, histeryczny, obrażał świadka. Tak nie można. W kinach jest teraz świetny film oscarowy, już jak wiemy, Strefa Interesów. Przeczytałam też książkę, na podstawie której jest ten film. Wiecie, co sprawiło, nie robię tu paraleli, ale wiecie, co sprawiło, że śledczy przesłuchujący tak strasznego zbrodniarza, jakim był komendant obozu w Oświęcimiu, uzyskał od niego, od tego potwora w ludzkiej skórze, pełnię zeznań, a nawet nakłonił go do spisania pamiętników, kiedy siedział w celi i czekał na wyrok, które stały się nieocenionym źródłem historycznym. Ten śledczy był niezwykle uprzejmy.
Rzeczowy. I zbrodniarz, który spodziewał się bardzo brutalnego przesłuchania, bardzo histerycznego, mocnego, dostał człowieka, który po prostu potrafi odpowiednimi pytaniami zrobić robotę. Kończąc dygresję, Komisja do spraw Pegasusa miała tylko jedno zadanie. Nawet nie pokonać Kaczyńskiego, nie politycznie go rozstrzelać. Po prostu wydobyć z niego odpowiednimi pytaniami to, kim jest i to, co robił. To było ich więcej niż zadanie, to było ich zobowiązanie, obowiązek wobec wyborców, wobec tych wszystkich ludzi, którzy stali w nocy w kolejkach, skrzywdzeni dyktaturą. I członkowie Komisji do spraw Pegasusa, nie przygotowując się właściwie, zlekceważyli nas wszystkich, wyborców. Zlekceważyli obywateli, którym satrapa po prostu śmiał się w twarz. Słuchajcie, musiałam to obejrzeć zawodowo, to jest ta ciemna strona mojej pracy, że czasem po prostu muszę oglądać takie rzeczy, ale byłam wściekła i skręcało mnie ze wstydu, za śledczych, kiedy na to patrzyłam. Są sprawy, których nie można przegrać, kiedy się jest odpowiedzialnym człowiekiem. Po prostu nie można. Robisz wszystko, jeśli masz powagę sprawy, żeby jej nie przegrać. I to była taka sprawa. Z szacunku dla Polaków nie można było tego przegrać. Było dość oczywiste, że jedną z głównych, jeśli nie główną strategii, ze strategii w przesłuchaniu Kaczyńskiego będzie wyprowadzenie go z równowagi. Myślę, że było to dość oczywiste nie tylko dla nas wszystkich, ale także dla Kaczyńskiego. I myślę, że właśnie pod tym kątem w taki sposób przygotowali go jego prawnicy. Myślę, że główną mantrą, którą Kaczyńskiemu pokazywali, powtarzali jego prawnicy, było: nie daj się wyprowadzić z równowagi. Oni zrobią wszystko, żeby cię wyprowadzić z równowagi. No, nie zrobili wszystkiego. Nie odpowiadali na jego chamstwo, nie wspomnieli o katastrofie smoleńskiej, co go zawsze wyprowadza z równowagi, ale Kaczyński widać było, że miał bardzo mocno zakodowane, że cokolwiek się wydarzy, nie może się dać wyprowadzić z równowagi. Mało tego, i to już jest niestety kompletny upadek profesjonalizmu członków komisji, on ich kilka razy wyprowadził z równowagi. Każda pyskówka, każde histeryczne, no niestety przewodnicząca komisji dopuszczała się pyskówek jak na bazarze. Patrzyłam na nią i myślałam, osoba taka jak profesor Ewa Łętowska powinna być przewodniczącą tej komisji i prowadzić przesłuchanie. Taka osoba powinna być szefową komisji do spraw Pegasusa.
Profesor Strzembosz powinien, Adam Strzembosz powinien był być przewodniczącym takiej komisji i prowadzić przesłuchanie. To jest styl, który chcę widzieć w przesłuchiwaniu satrapów, dyktatorów, autoryta- autorytarnych reżimowców. Tego nie było. Była małość, było zejście do poziomu Kaczyńskiego i taplanie się z nim w błocie, niestety. Ten przekaz Koalicji Obywatelskiej, który jest cały czas lansowany, oczywiście teraz trawestuję, ale mm, że Kaczyński to jest taki niedołężny umysłowo dziad. Niektórzy złośliwcy mówią, że załupierzony i tak dalej, chociaż tak się nie powinno mówić, bo to żaden argument. Ale co pokazało prowadzone w ten sposób przesłuchanie? Że ten, którego nazywacie niedołężnym dziadem, pokonał was. Pokonał was i to z jedną ręką zawiązaną na plecach. Nie chciałam tego widzieć, ale przyznaję Kaczyńskiemu, pokonał komisję. Zobaczymy, co będzie dalej. Ale ta sytuacja też pokazuje jedną z dwóch rzeczy, że albo Kaczyńskiego nie można lekceważyć, to na pewno zresztą, albo że członkowie komisji bardzo przeceniają swoje umiejętności i zdolności, bo gdybym usłyszała, że jednak się przygotowali, tylko po prostu tacy są, taką mają umysłowość i są, <coughs> przepraszam, niezdolni do przeskoczenia pewnego poziomu, to by było jeszcze gorsze. Krótkie pytanie, konkretne, na to liczyłam. Wiedza, fachowość, na to liczyłam. Jak to napisała jedna, interne, jedna z internautek, konkret, dynamikę, trzymanie przesłuchania w absolutnych ryzach, na błyskawiczne reakcje i riposty, na brak zgody na miałkość odpowiedzi. To było perfekcyjne podsumowanie tego na Twitterze. Pozwolić na to, żeby Kaczyński pouczał członków komisji z Koalicji Obywatelskiej o kulturze, a to robił, o moralności, naśmiewał się z nim i że nie znalazł się nikt, kto powiedział: panie prezesie, panie premierze, a mordy zdradzieckie, a inne pana wyzwiska, które trzeba było w tym miejscu przypomnieć, a nocne przesłuchania Piotrowicza i obrady komisji, a reasumpcję głosowania, pan do końca życia nie ma prawa nikomu nic powiedzieć o kulturze.
Prezes mówił o teoriach jakichś wydumanych, które miała tworzyć koalicyjna część członków komisji. Czy ktoś mu przypomniał o teorii wybuchu i zamachu? Brakowało mi ripost, te riposty bardzo prostackie, takie krzykliwe jak przekupy z bazaru, były w tych momentach, w których nie powinny, w których powinien być konkret, profesjonalizm w punkt. A tam, gdzie powinno być słowo, czy zdanie, czy wyraz choćby riposty, tego nie było. Nie potrafię tego zrozumieć. Niestety członkowie komisji z jakiegoś powodu, choć było do przewidzenia, że Kaczyński dokładnie tak się będzie zachowywał, jak się zachował, uważali najwyraźniej, że łatwo sobie z tym poradzą. Jak napisał do mnie w mailu jeden z moich widzów, tam gdzie śledczym stawiane były jakiekolwiek bariery, takie zwykłe bariery, których każdy prokurator się spodziewa, kiedy przesłuchuje świadka, o którym wie, że raczej jest winny. Takie zwykłe bariery były stawiane w postaci aroganckiego zachowania mającego wy-, wyśmiewania prześmiewczego. No czego się spodziewaliście o facecie, który pozwolił postawić faszystowskie strefy wolne od L G B T? Czego się spodziewaliście po totalnym prostaku i chamie, który obraża ludzi na co dzień, który sporej części Polaków odebrał prawo głosu, wyśmiewał ich, poniżał, który zrobił z T V P szczujnie. Serio byliście nieprzygotowani na to, na te właśnie bariery, na chamstwo, na arogancję, na wyzwiska, na lekceważenie, oczywiście na kłamstwa, bo pojawiły się kłamstwa co do Romana Giertycha, Giertycha, co do Krzysztofa Brejzy, nawet co do pana Gem-, Zembaczyńskiego. I to takie powtarzane panie członku, to oczywiście jest strasznie żenujące i to świadczy oczywiście o Kaczyńskim, jak wszystko, co powiedział. Mówienie panie członku i próba wyprowadzenia w ten sposób kogoś z równowagi, no to jest w stu procentach wystawienie sobie opinii. Jestem narcyzem, jestem bufonem, mam coś z głową, nie jestem zbyt zborny psychicznie, nie potrafię kulturalnie się wysławiać, nie potrafię prowadzić kulturalnej dy- dyskusji na poziomie. Jasne, tylko sami rozumiecie, że w komisji śledczej nie chodzi o wrażenia typu człowiek-człowiek, tylko komisja śledcza oprócz swojego waloru śledczego ma też rzecz jasna walor edukacyjny i po to się robi komisje śledcze, żeby ludzie zobaczyli pewne rzeczy. Ten walor edukacyjny jest jednym z głównych i jest nie do przecenienia, bo pamiętajcie, że oprócz pokonania dyktatorów trzeba ich jeszcze wyeliminować z życia publicznego, ale też trzeba pokazać, wyedukować opinię publiczną, co było złe w nich, w tym, co oni robili. Dlaczego niezbędne jest, żeby ci ludzie ponieśli odpowiedzialność, w jaki sposób i za co mają ją ponieść.
To jest konieczne, więc jeżeli się nie potrafi zachować profesjonalnie i tego zrobić, to nie powinno się być członkiem komisji. Ja mam takie dojmujące uczucie, że ci członkowie wszyscy z przewodniczącą na czele, oczywiście nikt nie przewidział, że fakt, że ona była w PiSie, Kaczyński bezlitośnie wykorzysta. Nie wiem, jak strona demokratyczna miała pozwo- mogła pozwolić na to, żeby ktoś taki został przewodniczącym takiej komisji. Od początku uważałam, że to jest policzek w twarz wyborców Koalicji Obywatelskiej, ludzi, którzy chcieli końca reżimu i chcieli przywrócenia demokracji w Polsce. A wczoraj było widać, że jest to po prostu odsłanianie miękkiego podbrzusza przez komisję, w które to podbrzusze Kaczyński będzie walił jak w bęben i na jego miejscu oczywiście robiłabym to samo. Znaleźli się też obrońcy Kaczyńskiego. Pan Jarosław Wilczewski napisał pod moim tweetem: ale świadek to cyniczny, arogancki i sprytny gracz, który ma taką linię obrony, że nawet najbardziej przygotowany, przepraszam, nie obrońcy Kaczyńskiego, obrońcy komisji, sposobu pracy komisji. Więc napisał, że świadek to cyniczny, arogancki i sprytny gracz, który ma taką linię obrony, że nawet najbardziej przygotowany członek komisji przecież nie dałby rady. Do tego nie złożył przysięgi, no i mógł sobie ignorować wszystkich dookoła. Po pierwsze, po niezłożeniu przysięgi ja zakończyłabym obrady komisji, będąc przewodniczącą, i nie pozwoliłabym przesłuchiwać tego świadka. Złożyłabym wniosek do sądu o ukaranie świadka i po prostu zmusiłabym go do złożenia przysięgi i dopiero wtedy mógłby być przesłuchiwany. Szefowa komisji moim zdaniem nie pozwoliła była, była powiedzieć mu ani jednego słowa po tym, jak oznajmił, że nie złoży przysięgi. No, co do argumentu, że to cyniczny, arogancki i sprytny gracz i że nawet najbardziej przygotowany członek komisji nikt by tu nie poradził, no to powiem panu tak, panie Jarosławie. Każdy przestępca to cyniczny i sprytny gracz. Przestępcy i ludzie, których badają komisje śledcze, w sprawach których są postępowania sądowe i w prokuraturze, to na ogół nie są ludzie grzeczni, mili, uprzejmi, chcący panu wyjść naprzeciw i śledczym. Nie, to są twardzi, sprytni gracze, zawodowi oszuści bardzo często, kłamcy i przestępcy, specjaliści od oszustw i mydlenia oczu, a także specjaliści w wyprowadzaniu z równowagi, chamstwie, arogancji, sprawianiu, żeby inni czuli się nieswojo, tracili rezon, tracili wątek. I trzeba takich śledczych, którzy zdają sobie z tego sprawę i są merytorycznie przygotowani do postępowania z takimi ludźmi. Tego tu nie było.
Po takich komentarzach, a było ich sporo wbrew pozorom, widzę, że jesteśmy narodem usprawiedliwiaczy. I jeżeli jest coś, co mnie w Polakach strasznie wkurza, jest parę takich rzeczy, to jest, słuchajcie, to, że nie cenimy, nie nagradzamy sprawczości, konkretu. Cenimy etos, ten tak zwany inteligencki, chociaż dla mnie to jest etos nierobów, polegający na pustym gadaniu. Cenimy pozory, nie efekty. Narzekamy na polityków, że nic nie robią, że tylko markują działania, ale bardzo wielu z nas pokazuje, że ceni pozory, nie efekty. No to co się potem dziwić, co się potem dziwimy, że politycy idą w pozory, a nie w ciężką pracę przynoszącą efekty. Oni po prostu wiedzą, że za efekty ich nikt nie doceni, a za pozory można dostać brawa od razu. Jeśli kogoś, kolejna rzecz, jeśli kogoś a propos narodu usprawiedliwiaczy lubimy, to też to zauważyłam, dla mnie to jest nie do pojęcia, to jak ta osoba da ciała, to natychmiast wyjmujemy swój dzienniczek ofiar, dzienniczek usprawiedliwiaczy i zaczynamy pisać usprawiedliwienia. Polacy nic się nie stało, to jest nasz okrzyk narodowy. Otóż się stało. I mówienie Polacy nic się nie chciało i usprawiedliwienie komisji, dlatego że chcielibyśmy, żeby dobrze działała i że stworzyła ją Koalicja Obywatelska, powołała ją Koalicja Obywatelska, prowadzi tylko do tego, że zawsze będzie tak byle jak, bo ludzie chwaleni za złe rzeczy, dostający pozytywne wzmocnienie za to, że dali ciała, nigdy niczego się nie nauczą, po prostu. Zróbcie tak dalej, a nigdy niczego się nie nauczą i ta byle jakość, brak standardów, brak wiedzy prawniczej, brak w ogóle logiki i takiego, takiej bystrości, umiejętności ciętej riposty, który też tam widziałam, ale inteligentnej, nie jak przekupa na bazarze, te wycieczki personalne, to nawet krzyczenie na świadka. Nie można krzyczeć na świadka. Dobry śledczy nie krzyczy na świadka, nawet jeśli jest nim nazistowski zbrodniarz. Pooglądajcie sobie, nie wiem, proces Eichmanna i zobaczcie, jak tam się zachowywali śledczy. Słynne panie członku to jest właśnie dobre podsumowanie tej komisji. Niestety chciałabym powiedzieć, że to jest dobre podsumowanie Kaczyńskiego, ale członkowie komisji dali się Kaczyńskiego, Kaczyńskiemu ściągnąć do jego poziomu. I to jest porażka, oprócz tego, że nie wyciągali żadnej wiedzy. Serię trafnych pytań na Twitterze zadała Bianka Mikołajewska. Może w ogóle weźmy profesor Łętowską, Biankę Mikołajewską, paru sensownych dziennikarzy śledczych. Niech oni zrobią taką komisję, bo z pewnością będą lepiej przygotowani i z pewnością zadadzą lepsze pytania.
Kaczyński twierdzi, że najważniejszym argumentem w sprawie zakupu Pegasusa była walka ze szpiegostwem. Jeżeli to miało być narzędzie kontrwywiadu, dlaczego kupiło je C B A, a nie A B W na przykład? Takie pytanie można przecież było zadać za Bianką Mikołajewską. Kaczyński przyznaje, że w dwa tysiące siedemnastym roku wiedział, że jest problem z finansowaniem zakupu oprogramowania dla służb, które pozwoli walczyć z przestępcami i przekonuje, że mógł o tym wiedzieć jako poseł, tymczasem nie. Nie mógł. Nie miał prawa o tym wiedzieć jako poseł. Nie miał prawa jako poseł mieć wiedzy o zakupie środków techniki specjalnej. Złapanie go za rękę. Nie wiedzieli o tym nawet posłowie do spraw służb. A C B A i Ministerstwo Sprawiedliwości nie chciały udzielać informacji w tym zakresie nie tylko dziennikarzom, ale nawet nikowi. A Kaczyński o tym wiedział. I teraz Kaczyński mówi, że było siedmiu oferentów, którzy proponowali sprzedaż oprogramowania podobnego do Pegasusa. Czy wiedział to już w dwa tysiące siedemnastym, gdy kupowano Pegasusa? A jeśli tak, skąd to wiedział? Na jakiej podstawie Kaczyńskiego informowano o ofertach tego typu składanych przez C B A? Mała próbka tego, jak powinno wyglądać to przesłuchanie. Tymczasem pozwolono mu opowiadać o jakichś mitach, nie wspominając nawet o micie w Smoleńsku. Pozwolono mu też kłamać, niestety bez riposty. Bartosz Węglarczyk, naczelny Onetu, słusznie napisał w swoim felietonie, bo Kaczyński oczywiście wyciągnął sprawę, wyciągnął listę dziennikarzy, proszę bardzo, inwigilowanych za rządu P O P S L, a tu PiS był taki cudowny i wspaniały. I Węglarczyk napisał bardzo słusznie, przypomniał, że Mariusz Kamiński w lutym dwa tysiące szesnastego odczytał z trybuny sejmowej listę czterdziestu ośmiu dziennikarzy, którzy mieli być inwigilowani przez rząd P O P S L. I na liście było kilkoro dziennikarzy, między innymi Rzeczpospolitej. Węglarczyk był wtedy zastępcą naczelnego. Za rządów PiSu śledztwo zostało umorzone. Sam Węglarczyk mówi, że był przesłuchany przez dziesięć minut. Pro forma zupełnie. Rząd PiS niczego tutaj nie zdziałał, a kupił Pegasusa i podsłuchiwał nie tylko dziennikarzy, ale opozycję i jak twierdzi profesor Adam Bodnar, minister sprawiedliwości, także inną wielką, ogromną, zaskakującą liczbę osób. Czy ktoś o tym wspomniał w taki sposób? Nie. Krzysztof Brejza, moim zdaniem wzburzony, choć nie chcę oceniać jego emocji, napisał później na e, Twitterze, czyli portalu X, co za kłamczuch o Kaczyńskim. Byliśmy z tatą pomówieni w postępowaniu szytym przez agentów PiS, ponieważ Kaczyński twierdził, sugerował może w ten sposób, że Brejza i Giertych to mogą być przestępcy. Wyobrażacie sobie, po wszystkim, co przeszła rodzina Brejzów, co przeszedł też Roman Giertych. Kaczyński sugerował, wbrew wyrokom sądu, wbrew faktom już znanym, kłamca zawsze będzie kłamał.
Że oni są przestępcami. I ci ludzie musieli się sami bronić potem na portalu X, bo nikt z członków komisji nie miał godnej, zgodnie z prawem i odpowiednio wygłoszonej riposty. Co za kłamczuch, napisał Krzysztof Brejza o Kaczyńskim. Byliśmy z tatą pomówieni w postępowaniu szytym przez agentów PiS. Akt oskarżenia w sprawie rachunków za pluszowe wiewiórki i dmuchane zamki wpłynął do sądu rok temu, a nie jestem nawet wezwany tam jako świadek. Dlaczego nie powiedzieli tego członkowie komisji? Roman Giertych zapowiedział skierowanie aktu oskarżenia, w, szybko bardzo zareagował, co i bardzo konkretnie, co mi się też podobało, zapowiedział skierowanie aktu oskarżenia wraz z wnioskiem o uchylenie immunitetu Kaczyńskiemu, właśnie w sprawie zniesławienia, jakiego miał się dopuścić, zeznając przed komisją śledczą. Czy Kaczyński był beznadziejny? Tak. Czy Kaczyński udowodnił, co najgorsze, że przez ostatnich osiem lat nie leciał z nami pilot? Tak. Czy facet w ogóle powiedział wprost, facet, czyli Kaczyński, były premier, powiedział wprost, że wystarczą podejrzenia, żeby wykańczać ludzi, że taka jest jego opinia. Tam była taka wypowiedź, z której wprost można było to wywnioskować i że nie widzi nic złego w tym, że nielegalnie udostępnia się komuś materiały operacyjne i że po prostu przekazuje się szczujni T V PiS materiały operacyjne. On wprost powiedział, że to jest okej. I nic. Ktoś kiedyś powiedział, że najniżej upada społeczeństwo, które pozwala, żeby jawni dranie, jawne szuje prawiły mu kazania o moralności. I wczoraj, słuchając tego przesłuchania, miałam dokładnie takie wrażenie. Szuja prawi mi kazanie o moralności. Jawny drań, jawny kłamca prawi mi kazanie o moralności. Naprawdę nie chcę tego słyszeć. Jeszcze jedno. Kaczyński mówił bardzo dużo o demokracji. Zwróciłam uwagę na to, o czym piszę w felietonach od dłuższego czasu, na ten odwrócony język, który zawsze stosują dyktatorzy i Kaczyński go nadal stosuje. Wszystkie fakty o przestępstwach PiSu, które wypłynęły na jaw, wizyty Nisztora w Orlenie, nie będę mówić, bo wiecie, o co chodzi. Wszystko to ani na jotę nie wpłynęło na Kaczyńskiego. On dalej stosuje odwrócony język. On mówił o demokracji. On nawet groził członkom komisji, mówiąc, że to wy będziecie, nie wiem, pociągnięci do odpowiedzialności, czy ludzie z waszego obozu politycznego, jak sądy znowu będą sądami, jak wróci demokracja i sprawiedliwość.
Kasparow często zwraca uwagę na to, że współcześni dyktatorzy próbują bardzo często, to jest ich sposób. Kiedyś tego nie robili tak często, a w tej chwili wymogi świata są takie, że ludzie uwielbiają, dlatego zresztą język jest taki ważny, słyszeć o demokracji i tak dalej, dlatego współcześni dyktatorzy lubią otulić się tak tą legitymizacją demokracji, tym takim kryteriami demokracji, na które lubią się powoływać, choćby wprost ją łamali. Nie mrugną okiem, będą mówić, że oni są demokratami. To jest takie odwracanie uwagi, stawianie parawanika, za którym dyktator chowa się, chowa to, co naprawdę robi. I niestety miałam wczoraj wrażenie, że taki przekaz poszedł w świat i, i ludzie się mogą na to nabrać, bo bardzo wielu ludzi nie robi tak jak dziennikarze, my z tego żyjemy, my dostajemy za to pieniądze, mamy obowiązek to robić. Nie docieka prawdy. Widzi parawanik i parawanik wystarcza. Michał Chmielewski, ten psycholog, jeden z moich ulubionych komentatorów, słusznie zadał pytanie o to, jaki będzie efekt tego spotkania komisji i no, wysnuł takie przypuszczenie, że może być tak, że ludzie się wkurzą, bo odczują, zobaczą bezkarność poprzedniej władzy. I ja to dziś po raz pierwszy, odkąd koalicja piętnastego października wybrała, ja, ja to właśnie tak poczułam, odkąd koalicja piętnastego października wygrała wybory, po raz pierwszy właśnie tak to poczułam dokładnie, jak pisze Michał Chmielewski. Poczułam, zobaczyłam tę bezkarność poprzedniej władzy. Zastanawiam się, dlaczego Kaczyński nie jest jeszcze aresztowany za sprawstwo kierownicze. Zastanawiam się, dlaczego już nie ma wytoczonych dziesięciu spraw i dziesięciu procesów. Czas cierpliwości wielu osób się kończy, napisał ten psycholog. Mogę się tylko podpisać. Tak, czas cierpliwości się kończy, mojej powoli też. To jest początek końca mojej cierpliwości. Presja na uczciwe, zgodne z prawem rozliczenie przestępców będzie rosła. Ja podtrzymuję swoją opinię, że PiS jest do delegalizacji. Ta partia spełniła wszystkie przesłanki do delegalizacji partii politycznej. Dlaczego nie ma o to wniosku? Skoro tak stanowi konstytucja. Dlaczego Kaczyński nie jest określany jako y, osoba, która dopuściła się sprawstwa kierowniczego, skoro dopuściła się i wszyscy o tym wiemy? Dlaczego może siedzieć i śmiać się w twarz ludziom, wyborcom, Polakom, nie mając po drugiej stronie żadnej kontry? Będą jeszcze przesłuchania, zobaczymy, ale przyznaję, że nie mam wielkich nadziei po tym, co widziałam. Nie podobało mi się to. Widziałam bezkarność Kaczyńskiego, a nie chcę tego widzieć. Do zobaczenia za dni kilka. Dzięki, że wysłuchaliście mnie.